To jest właśnie piękne. To jest z nich piękne. Wprowadzają pod same nogi. I później te atomowe brania pod nogami. Jak tu ich nie kochać? To mnie kiedyś do zawału doprowadzą. Doprowadzą mnie kiedyś do zawału. No i prawda, że pięknie. Zaczynamy zabawę na pontonie. Sam dzisiaj jestem. <clears throat> Sorki. Na początek może dwie rybki z ostatnich dwóch wypadów na domową wodę. Także Was zapraszam na te dwie rybki. A ja tu montuję zestaw i zaczynamy coś walczyć. Godzina wpół do szóstej. Witajcie, 10 po piątej. Łobek Tomasza Janeczka. I jedziemy szukać bolasków. Było branie, nie trafił. Poczułem tylko na kiju delikatnie. Był, zapierdzielił pięknie. Nie trafił. Po raz drugi. Kurwa. Dwa razy nie trafił, widzieliście? Nie trafił. Był. O, to było piękne. Nie trafił. Uff. Trzeci, który nie trafił. Czwarty, przepraszam.
Jaki karp się wywalił w tle. Podejrzewam, że ktoś koło 20 kilo przynajmniej. No widzieliście to? Mały szczurek, a tak zapierdzielić pod samymi nogami. Taki bolo. No nie taki mały nawet. Nawet nie taki mały. Wobek Tomasza Janeczka. Ładnie przywalił. Kijka odłożymy. Piąty atak dzisiaj na przynętę. Pięć pozostałych niezapiętych. Taki z 50 parę będzie miał. Ale jakaś chudzina. Także do wody rybka. Może coś się w końcu ruszą. Był, był, był. Zawrócił. <laughs> To jest właśnie piękne. To jest z nich piękne. Wprowadzają pod same nogi. I później te atomowe brania pod nogami. Jak tu ich nie kochać? To mnie kiedyś do zawału doprowadzą. Doprowadzą mnie kiedyś do zawału. Równo pół godzinki machania. Dwa niewcięte. Trzeciego się udaje trafić. No duży bolek. Ale fajny grubasek. Wobek Tomasza Janeczka.
Tylną kotwicę wpięty. Odhaczamy i woda. Już taki fajny, szeroki. No dajesz, chłopie, dajesz. Super. Siedzi. Siedzi ładny okonek. Czy ładny? Fajnie się na kiju telepie. Ale czy będzie ładny? Się zaraz okaże. No taki nawet fajny. Raczek mikado. Raczek już się wypiął. Taka rybka. Także jedziemy dalej. Słyszycie to? Widzieć nie możecie zobaczyć, ale przynajmniej słyszycie. Albo małe bolki, albo fajne okonki z wierzchu tłuką. Chodzą bolenie. <clears throat> Nie za duże. O, nawet koło pontonu teraz. Ale mamy taką skorupę tej zielonej wody zakwitniętej.
Był. Szedł, nie trafił. Kurde. Ale szkoda. Spróbujemy jeszcze raz mu dać. Muszę zaraz chyba podpłynąć trochę, bo mnie znosi za szybko. W tak zielonej wodzie. Aż się nie ma co dziwić, że nie mogło trafić. Zobaczcie, jak wygląda wobler. I tak wygląda wobler. Cały zieloniutki. Był. Ale się nie zapiął. Delikatne puknięcie tylko. Był, kurde, albo po rybie przejechałem. Widzicie, jakieś wiry się rozchodzą. Siedzi. Siedzi. Mam dać wędkę trochę niżej, żebyście coś widzieli. Nie będzie to za duży boluś. Jeśli to boluś. Wygląda na boluśka. A taka wyścigóweczka. Bardzo malutki. Ale udało się go przechytrzyć.
Taki bolasek. Nie za duży. Gdzie są moje czążki? Włożymy wędkę. Bolo bardzo malutki. Wobek Tomasza. Odhaczamy rybkę. No i woda. Zielona woda. Bolo wpakował mi wobka w kamizelkę. Same utrudnienia. Razor po raz kolejny daje zaporówkowego bolenia. Może jutro, jak pogoda pozwoli i stan wody, uda się skoczyć na Oderkę. Bo na Oderce tylko raz miałem przyjemność je testować. I już mi się strasznie tęskni za Oderką. Nano bardzo fajnie się spisało. Dzisiaj nano z Rarenium. Mam tu chyba trochę lżejszą plecionkę, nie wiem czy nie dwunastkę. Nano bardzo fajnie z niego latają. Wobki bardzo daleko. I równie dobrze rybka na kiju pracuje. Ale ciężko idzie. I w ogóle nie chcę walczyć. Nie chcę walczyć. Nie wiem, czy coś podczepiłem. Dopiero teraz walczę. Spadł. Ech, musiałem coś chyba podczepić. Łuska. Na samym końcu.
Oczywiście link do Tomasza będziecie mieli w opisie. Tak samo jak opis całego sprzętu, jak zawsze, znajduje się w opisie. Godzinę 9. Zacząłem przed 6. Jeden ten okonek. Trochę czasu tam przy tych okonkach straciłem. Ale chciałem coś na raczki w końcu w tym roku połapać. No jednego okonka się udało złapać. I to wszystko na dzisiaj. Na dzisiejszy dzień się nie skończył. Jeszcze mam z 2 godziny łapania. Jeszcze jedno miejsce chciałbym zrobić. Tam jeszcze trochę tymi raczkami popróbować. Był, ja pierdzielę, ale mnie wystraszył. Z 2-3 metry od pontonu. Szkoda, że kamera nie ujęła. Zobaczcie tylko ten ślad na wodzie. Widzicie? Nie trafił. Nie trafił. O, aż mi się gorąco zrobiło. Nie trafia. Nie trafia. Holender. Nie wiem, co te razory mają w sobie, ale naprawdę jest bardzo dużo wyjść i bardzo dużo ryb nie trafia. Ale tak to już jest. Się łowi woblerami takimi prawie powierzchniowymi. I pora kończyć na dzisiaj. Szału nie było. Te dwa bolki z wcześniejszych wypadów, któreście widzieli na początku. No i dzisiaj jeden okonek z samego rana. Myślałem, że będą zajadać te okonki, że coś się z nimi pobawię trochę raczkami. No ale niestety nie było dane. Jeden bolek wyciągnięty, 3 ataki nietrafione. Także coś się działo, szału nie było, ale ważne, że nie o kiju. Dzięki, do następnego. Pozdrówka.